Carrot. Where's the carrot? Carrot. That's right. Pasta. Broccoli.
Mama, look.
Yes, you made a mess. You want more?
Mama.
Three more, please.
No.
Yum, yum.
Mama, Mommy, I done. Daddy! Dad! Dad! Mama. Mama.
Hey! Are you ready? Are you ready?
Yay!
Where is elephant?
There.
Where is elephant?
There.
There, good job. Where's the zebra? Where is the zebra? Over there, good job. There, good job. Yeah. Masz chlebek z masłem? No i co zrobimy? Zjemy?
Mama.
What about you? You like it? Yum.
Mom.
Dobre? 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 Ty, ja, cię. Jak byłam na wyjeździe z dziećmi, mój mąż ugotował cały gar ziemniaków. Tylko ich nie doprawił. Są takie po prostu kostne, wystudzone ziemniaki. Bez niczego, bez żadnej śmietany, bez żadnego mleka, bez masła, bez niczego. Zrobiły się takie sztywne. On mówi, że tylko wystarczy masło dodać i odgrzać i będzie ok. Ale mnie się to wcale tak nie wydaje, więc muszę teraz je jakoś odratować. Na lunch robię tutaj dzieciom te wrapy. Mam jeszcze oczywiście warzywa, mięsko, inne mięsko. Na kolację już przygotowane. Te ziemniaki. I choć pierogi to dosyć kusząca propozycja, nie chcę mi się dzisiaj stać i robić. No więc zrobimy zapiekankę mięsną z ziemniakami, taki shepherd's pie, tylko że mam karkówkę, którą sobie właśnie zmielę. Przykryję ziemniakami, zapiekę z warzywami i będzie. Mam nadzieję, że ziemniaki się do tego nadadzą. Do pierogów raczej się nie nadadzą, bo są po prostu zbite jak bryła, wodniste i no niezbyt apetyczne.
Is there papaya?
Właśnie wpadłam na genialny pomysł. Zanim zmielę mięso przez maszynę, przemielę te ziemniaki i zobaczymy, co z tego będzie. Łatwo, kochani, nie będzie.
Są miękkie. Damy radę chyba. Udało się z tej bryły ziemniaków zrobić coś, zmiękczyć je przede wszystkim. Łatwo nie było i cały czas są takie niezbyt fajne, ale wiecie, ziemniaki są drogie w Tajlandii, 50 batów za kilogram, więc szkoda wyrzucać. Mąż chciał dobrze, chciał ugotować ziemniaki, żeby były na zasie, żeby można było je odgrzać po prostu, doprawić masłem albo zrobić z nich pierogi, ale to, co zostało z niezaprawionych, ostudzonych ziemniaków, to taka po prostu twarda bryła i zupełnie bez smaku. Także chciał dobrze, no niestety zrobił mi dwa razy roboty. Może do zapiekanki się nadadzą, zobaczymy. Gotowuję zapiekankę, to sobie zostawię do gulaszyku. A to tutaj sobie zmielę i z tymi ziemniakami zapiekę w piekarniku. I myślę, do zapiekanki przemycam trochę warzyw. Ostatnio w paczce dostałam koncentrat pomidorowy i bardzo przyda się mi do takiej właśnie ilości tego sosiku z mięskiem w sam raz. <laughs> Jedzonko już gotowe, będziemy robić zapiekankę. Dla Czarusia ta sama wersja, tylko zmodyfikowana. Tu są ziemniaczki, sosik, warzywka, wszystko razem.
Mama, Mom.
Zobaczymy, jak wyszła nasza zapiekanka z ratowanymi ziemniakami. Już wyciągam. Tada! Chwila relaksu z maluchami. Mi się nic nie chce dzisiaj. Tylko leżę, bo maluchy wchodzą mi na głowę. <laughs> O, i Ela się zmieściła. Ej!
Kochani, wiem, że mówiliście, że przytyłam. Wzięłam się za siebie. 2 tygodnie się bardzo oszczędzałam i pilnowałam i z 90 kg schudłam. Zobaczmy, jak dzisiaj jest efekt. Ja myślę, że jest dosyć sporo, bo spodnie zaczynają spadać. To ile ważymy? Wow. Czyli co? Ograniczyłam słodycze, ograniczyłam wszelkiego rodzaju rzeczy, które są niezdrowe. 7,5 kilo schudłam. Wyglądam troszkę inaczej. A tak naprawdę to myślę, że po prostu byłam spuchnięta. Spowodowane to jest różnymi rzeczami. Za mało snu, może trochę takie erratyczne jedzenie, stres przed Nowym Rokiem, stres ogólnie. Dzisiaj jest wrześniowa pogoda iście. Mogę Wam powiedzieć, że naprawdę w Tajlandii wrzesień jest najbardziej mokrym miesiącem. Pada, co prawda pada rano i bardzo, bardzo mocno. I po południu się trochę rozjaśnia, ale taka pogoda jest cały czas taka zachmurzona. Więc jak ktoś planuje przyjazd do Tajlandii, to wrzesień jest chłodny i deszczowy. Ja sama muszę poszukać bluzy. Zrobiłam, drodzy Państwo, rosół według Waszego przepisu. Robiłam wszystko tak, jak mówiliście. Zakupiłam stalowy garnek, żeby było zdrowie, ale też miał rosół się nie skwasić. Więc go ugotowałam. Tutaj przez 3 godziny gotowałam na małym, wolnym ogniu. I dalej nie wyszedł żółty jak w Polsce, tylko taki. Jest bardzo dobry, bardzo smaczny, z nutą azjatycką, bo nie wiem, czy kupiłam trochę skrzydełek i dodałam. I czy te skrzydełka po prostu <laughs> nie miały jakiejś zielonej trawy w tym, bo, <clears throat> że tak powiem, smakuje po azjatycku. Cały czas nie ma koloru rosołu. Poradźcie mi proszę, co ja mam z tym zrobić, żeby w końcu wyszedł mi porządny rosół. Na pocieszenie chyba swoje dodam tylko tyle, że w Azji rosół jest bardzo, bardzo popularny i jak się tutaj zamawia rosół, to też tak wygląda, albo jeszcze bialej, a raczej przezroczyście. Więc może to nie jest wina niczego innego, jak po prostu tutaj tego mięsa, że nie wychodzi tak jak w Polsce. A dzięki bardzo miłej pani dzisiaj rosołek będzie z makaronem, kochani. Tutaj nie ma takiego makaronu. Ja wiem, że radziliście, żeby pokruszyć spaghetti, ale to nie to samo. Ten jajeczny, bardzo taki cieniutki jest super.
Wczoraj, kochani, narzekałam trochę na mój rosół, że nie ma koloru, że wygląda tak jak wygląda, ale chyba nie jest taki zły, bo patrzcie sami. To jest po nocy w lodówce. Została taka dosyć poważna galareta. Tutaj nie jest dodawana żadna żelatyna. Zaraz będę właśnie robić z tego rosołek, ale no całkiem nieźle. Chyba jednak ten rosół naprawdę mi wychodzi. Zobaczcie. No. Pytanie do Was, bo ktoś polecał mi szybkowar. Ja się nie znam na szybkowarach, ale podobno lepiej by mi się gotowało rosół. Jeżeli macie szybkowar i używacie, proszę dajcie mi znać, jaki to szybkowar i jak się rosół w takim szybkowarze gotuje. Am, proszę. Jakie pyszne.
Mama. Mama. Hey.
Cieli dobre?
Hey.
Dobre?
Daddy. Mama.
Cieli dobre?
Daddy.
Dobre?
Daddy. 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 Daddy.
You did it!
A deer.
Don't come in yet, girls. Wait there. Good girl. Okay.
Żeby dać Wam troszeczkę kontekstu, co się dzisiaj wydarzyło. Właśnie wychodzimy ze szpitala. Przyjechaliśmy może mniej niż pół godziny temu i wszystko zostało w ciągu pół godziny udzielona mi pomoc, wydzielone leki, konsultacja następna załatwiona, więc wszystko bardzo sprawnie przebiegło i mam uratowany palec. Tyle Wam mogę na razie powiedzieć. Na domiar złego, kochani, naszej szczęśliwej niedzieli w drodze ze szpitala musimy zawieźć pranie do pralni. Mąż spakował mnie tutaj, zapakował mnie i zapakował rzeczy do szpitala i właśnie wrzucił w błoto. Zostawiliśmy nasze mundurki, bo jutro potrzeba do szkoły mundurki. To zepsuła nam się pralka i tutaj nie chcę mówić, że mój mąż ma z tym związek, ale wczoraj robił pranie i dzisiaj pralka nie działa.
Ja tu wcale nie zwalam na nikogo winy, ale tak to jest zazwyczaj. <laughs> Nie, po prostu panel nie działa. Widzę takich tych pralek z panelami, gdzie są po prostu dotykowe, bo tego nie można wcisnąć, a jak nie można wcisnąć, panel się zepsuje, to kaplica. Jakby był guzik, wciskasz guzik i wiesz, że jest okej, ale panel... Najpierw myśleliśmy, że może nasze palce są za ciepłe albo za zimne, no ale nie wciska się, nie chce działać, więc pralka znowu nie działa. Już drugi albo trzeci raz. Masakra. Hello, Ella. Hello, Ariana. Hello, Evie.